No widzowie, z tej strony jo, czyli Pekcia, no, tak się teraz nazywam, ostatnio znowu. Dzisiaj zagramy Bed Warsy. No i chciałbym coś wspomnieć o... Kurwa. Chciałbym coś wspomnieć o walce Dreama, co był z daqevisem. No, na pierwszy rzut oka może by szło powiedzieć, że to jest dobry. Ale nie do końca. Po prostu Dream się powstrzymywał tego, żeby zestrefować Doszę i zarąbać daqevisa. Bo to było widać na Swordach co dyn, bo jakby to powiedzieć. U Dreama było widać, że się powstrzymywał od tego, żeby go zabić. Bardzo się powstrzymywał. Bo takie strefy miał idealne, ale się powstrzymywał, żeby dalej je prowadzić. No, akurat na Maze to się spodziewał, to daqevis wygra tę kategorię, bo jednak nie ukrywajmy, Dream nad tym za bardzo nie grał, a daqevis miał jakieś większe doświadczenie w tym. <clears throat> Więc no. Na Axe, no po prostu to trzeba przyznać, że rozpierdzielił. Ej, kurwica, no. Zajebiście jestem sam. A, przepraszam was, że tak długo nie było żadnego filmiku. Jakoś nie miałem ochoty tutaj nagrywać. To coś specjalne zapewne, jeżeli się pytacie. Powiem tak. Jak będę mieć siłę i ochotę, to nagram. Bo na razie mam czas, ale nie za bardzo w sumie ochotę. To nie zrozumiecie mnie źle, że mi się nie chce w ogóle nagrywać, po prostu nudno. Nagrywać mi się nie chce. Jakby możecie to odebrać tak, że mi się po prostu nie chce. Lepiej by było mi usunąć ten kanał, nie? Kurwa, co ty kombinujesz?
No kurwa, ale strefa. Kurwa. Zostałem rozjebany na pierwszej rundzie. Próbujemy solo. No kurwa, nie chcę mi się na to czekać. O, zasubskrybujcie sobie ten kanał, bo mówię, że mi to da ochotę, żeby nagrywać, więc bardzo warto, zachęcam do subskrybowania, bo to może nie będziecie z tego ten. No. Nic nie zaszkodzi, a warto dać tego suba, bo mnie to wspomaga. Mój cel, żeby zdobyć srebrny przycisk, ale to jest daleka i bardzo daleka droga. <clears throat> Możecie też oznaczać tutaj jakichś, nie wiem, sławnych youtuberów. Może ze mną zagra. Choć wątpię. <clears throat> Łocie chuj. No ale mi strefę zasadził. Można i tak.